Dobry wieczór, proszę Państwa, Ahlbeck-Piaski, finałowa runda. Finałowa runda turnieju czterech boisk. Szeldonator, Dzik i Zło. Za chwilę wyjdą na murawę. Przed nami statystyki. On już wygrał, Szeldonator, cały turniej, ale jeszcze Zło ma szansę wyprzedzić Dzika, jeśli pokona Szeldonatora i Dzika dwoma bramkami. Zasiada prawie 3,5 tysiąca widzów i pierwszą kolejkę będzie zaczynał tradycyjnie Dzik, Zło na bramce. Bardzo tutaj jest skoncentrowany. Dzik delikatnie zakłada swoje skórzane rękawiczki. Rozbieg. Mocno, ach, bramka. Jest pierwszy gol Dzika, on zaczyna to wszystko. Teraz Szeldonator. Lekki rozbieg, ale jakoś nie wyszedł mu ten strzał, więc na razie o dziwo bez gola. Zło będzie chciał się zrehabilitować Dzikowi i pewnie przy słupku i jest tu na razie remis. Szeldonator też nie pozostaje dłużny, jakby podrażniony. Jeszcze Dzik teraz strzela, ale na razie mu drugi strzał nie wyszedł. Przed szansą Zło na wyjście na prowadzenie w pierwszej kolejce, minimalnie obok słupka. I po pierwszej kolejce Zło miało szansę prowadzić, ale wszyscy po jednym golu. Rozpoczynamy drugą kolejkę. Ponownie Dzik przed szansą, ależ było prawie przy słupku, ale od zewnętrznej strony i bez gola. Szeldonator chce też poprawić skuteczność i wyjść na prowadzenie, ale broni, broni tak. Piłka przed linią bramkową, a więc cały czas jest remisowo. Szansę ma Zło. Jaj, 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 zmylił Dzika, ale koło słupka. Nerwowo, Szeldonator. Jest drugi gol i on teraz na prowadzeniu. Teraz Dzik, ale nie wychodzą mu te strzały. Nie może w to uwierzyć, ale jeszcze jakby nie wierzy, że może dobijać. Sędzia techniczny go napomniał, że może. No i o dziwo, no! Zabrakło jakieś 20 centymetrów. Teraz szansa Zło na dogonienie Szeldonatora. Jest remis. I po drugiej kolejce jest remisowo, a więc Zło i Szeldonator po dwa gole, Dzik na końcu. Trzecia kolejka. Dzik, no jakby się troszkę poddał, bardzo daleko od bramki. Teraz będzie chciał Szeldonator wyjść na prowadzenie Zło, jakby tak pewne, lekceważy przeciwnika. Ach, po rękach, ale pewnie. No, Zło poprawia piłkę, on będzie chciał dogonić Szeldonatora, ma tyle szans, miał szansę prowadzić, miał szansę remisować. Zobaczymy, co teraz wyniknie z tego strzału. Mocny rozbieg. Ach, fantastyczna interwencja Dzika, no nie może uwierzyć, Zło strzelił jednak trochę źle po ziemi, po tej takiej grząskiej murawie piaskowo-śniegowej. Może nie wyjść teraz Szeldonator i on już ma 4 gole. Proszę Państwa, a tutaj konflikt Dzika ze złem trwa, ale gol Dzika i w końcu się jakby trochę odblokował. Zło teraz podrażnione, chce zakończyć rundę jednak przed Dzikiem mocno. Słupek! Będzie dobitka, nie trafia w piłkę, ale miał sytuację, ach, tych dobitek było pełno. No i na własne życzenie Zło dogania Dzik, ale Szeldonator już wyszedł na prowadzenie. Teraz Dzik! Ach, środek, ale Szczuba, pewnie już jest 3 gole Dzika. Już wyprzedza Zło. A Szeldonator idzie po swoje przy słupeczku, piąty gol. Zło podrażnione goni Dzika i pewnie jest już 3-3, ale to za mało dla Zło. Teraz Szeldonator, ależ teraz fantastyczną Robinsonadą popisał się Dzik. <laughs> Czwartą kolejkę kończy Szeldonator na bramce. Będzie, ach, decydujące, no pewny gol Dzika i on już prowadzi 4-3 nad Złem. Zło chce jednak dogonić Dzika już za wszelką cenę. Znowu obrona Szeldonatora, znowu dobitka Zła, jeszcze coś próbuje. Ach, tych dobitek miał sporo, ale na własne życzenie przegrywa, ma nóż na gardle, 4 Dzik, 5 Szeldonator i tylko 3 Zło. Ostatnia kolejka, Zło sprawdza słupki, on już musi tu wszystko bronić, żeby nie przegrać. Pierwszy ma szansę Dzik, ale on też delikatnie poprawia tą piłeczkę, żeby tutaj nie skusić. Bierze daleki rozbieg, Zło skupione. Tym razem Zło zatrzymuje piłkę, nie przekracza linii bramkowej. Ale żeby Szeldonator wygrać, musi też strzelić, chociaż i nie musi, ale chce już w tej kolejce przypieczętować zwycięstwo. Zobaczymy. Szeldonator, ale tym razem pięknie popisał się Zło i to jest kolejna jego obrona, jest mistrzem obron, to już na pewno, ale nie obronami człowiek żyje, a strzałami. A Zło pudłuje fatalnie, już ma naprawdę, na pewno nie wygra, ale czy przegra? Szeldonator właśnie tym golem pieczętuje swoje czwarte zwycięstwo w turnieju czterech boisk. A to jest decydujący gol Dzika i on ma drugie miejsce. A już Zło tylko dla pocieszenia kończy kolejkę i strzela tą czwartą bramkę przy słupku. Ale przegrywa, przegrywa, wygrywa Szeldonator 6 goli, 5 goli Dzika i 4 Gole Zło, proszę Państwa, to był ciekawy turniej. Popatrzymy jeszcze na ten zwycięski gol Szeldonatora tu przy słupaczku. Czwarta wygrana Szeldonatora właśnie tym. I to jest ten gol Dzika w zwolnionym tempie, który pozwolił mu zwyciężyć Zło. Tak więc, proszę Państwa, po tym konkursie wszystko jasne, 4 zwycięstwa Szeldonatora. Dzik jest drugi w roku 2023, a Zło ostatnie. Oddajemy głosy zwycięzcom.
Cięgło na gorąco po meczu.
Dzień dobry.
Panie Zło.
No nie wyszło, nie wyszło.
Co poszło nie tak? Co poszło nie tak?
Myślę, że troszkę w tym czwartym rzucie karnym za bardzo na lewą nogę pochyliłem.
A co pan sądzi o podłożu, które przygotowali gospodarze? Naprawdę trzeba pokazać. Nie wygląda to dość klarownie.
Myślę, że gospodarze
Ale to pan jest gospodarzem.
przeczesali teren wyśmienicie, tak miało być. No niestety tym razem nie poskutkowało to na Bielan i uważam, ja troszkę wniosek do prokuratury jednak zrobił na zmowę Bielan.
Nie, go ucinamy ten temat.
Zmowa Bielan! No, zmowa Bielan!
Zbyt kontrowersyjny. Bartłomiej Cięgło na gorąco po zwycięstwie. Jak odczucia po meczu?
Tak samo jak do dotychczasowych turniejach.
Proszę, nie utrudniaj.
Ursynów! Ursynów!
Nic się nie zmieniło, przyjechałem jako faworyt. Swoje zrobiłem.
Ursynów górą!
To trzeba. Bartłomiej Cięgło, Ahlbeck-Piaski. Turniej czterech boisk zakończony sukcesem Szeldonatora. Drugie miejsce Dzik. Trzecie, ostatnie, frajerskie, haniebne, perfidne, ostatnie zło!
Ursynów wygrał! Zmowa Bielan! Nie pozwolimy na to! Powtórka turnieju!